Litania do Ducha Świętego. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Mądrości, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Rozumu, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Rady, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Męstwa, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Umiejętności, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Pobożności, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Bojaźni Bożej, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Światło Proroków i Apostołów, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty nasz Pocieszycielu, zmiłuj się nad nami. Bądź nam miłościw, przepuść nam Duchu Święty Boże. Bądź nam miłościw, wysłuchaj nas Duchu Święty Boże. Od zuchwałej ufności w miłosierdzie Boże, wybaw nas, Duchu Święty Boże. Od wszelkiej rozpaczy o łasce Bożej, wybaw nas, Duchu Święty Boże. Od sprzeciwiania się uznanej prawdzie chrześcijańskiej, wybaw nas, Duchu Święty Boże. Od nieżyczliwości i zazdrości braciom łaski Bożej, wybaw nas, Duchu Święty Boże. Od zatwardziałości serca, wybaw nas, Duchu Święty Boże. Od zaniedbania pokuty aż do śmierci, wybaw nas, Duchu Święty Boże. Od wszelkich złych i nieczystych spraw i myśli, wybaw nas, Duchu Święty Boże. Od nagłej i niespodziewanej śmierci, wybaw nas, Duchu Święty Boże. Od potępienia wiekuistego, wybaw nas, Duchu Święty Boże. Przez cudowną sprawę przy poczęciu Jezusa Chrystusa, wybaw nas, Duchu Święty Boże. My grzeszni Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Abyś Kościołem Świętym rządzić i zachować go raczył, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Abyś nas w pobożności i pokorze utwierdzać raczył, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Abyś myśli nasze ku pożądaniu niebieskich rzeczy podniecić raczył, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Abyś nas w cierpieniach naszych pocieszyć raczył, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Abyś nas w łasce swojej utwierdzać i zachowywać raczył, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże.
Abyś wszystkich do uczestnictwa w chwale wiekuistej doprowadzić raczył. Wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Abyśmy Ciebie miłowali i dla Ciebie grzechów się strzegli. Wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Serce czyste stwórz we mnie, Boże, i ducha prawego odnów we wnętrznościach moich. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Módlmy się. Przybądź, Duchu Święty, racz napełnić serca swoich wiernych i ogień miłości swojej w nich zapalić, który wszystkie nagrody w jedności wiary zgromadziłeś, aby łaska Twa najświętsza oświeciła nasze serca i od wszelkiego zła nas chroniła. Amen.